Cześć, witajcie, otóż dla was kolejny film. Ogólnie wypożyczyliśmy sobie kombajn New Hollanda. Kacper nim na gospodarstwo pojedzie, to jest New Holland TX32. Myślę, że na początek nam będzie się jakoś sprawował w pierwszych żniwach, bo go tylko na żniwach pierwsze wypożyczyliśmy. Zobaczymy, może coś dłużej u nas zostanie, ale to jeszcze się okaże. Więc Kacper, możesz jechać. Więc my już jesteśmy ogólnie na gospodarstwie. Kacper jedzie kombajnem. Ogólnie zabierzemy, otworzymy mu tu bramę, bo on to tędy wjedzie normalnie, bo się tu zmieści chyba raczej. Chyba że nie. Zobaczę, pójdę zobaczyć jeszcze, czy tutaj jest inna droga. No tak, może jechać też tędy, ale tutaj jest zbytnio nie za bardzo. Tutaj też pole, więc chyba przez gospodarstwo trzeba jechać. Bo tam to za daleko będzie, tutaj też są plony jakieś. Znaczy nie plony. Coś zasiane. Więc normalnie przez gospodarstwo będzie musiał jechać. A my tutaj ogólnie sobie już ogarniemy ciągnik z przyczepą. Palimy sobie moją 60. Weźmiemy sobie D47 przyczepę, bo myślę, że tego zboża trochę będzie. Najwyżej jak będzie mało miejsca, to przyjedziemy sobie po kolejną przyczepę. Lub wysypiemy, zobaczymy. Czekajcie. Coś nie chcą podpiąć. No teraz na hamulcach ona jest, tylko czekajcie, bo mi się tutaj coś wyświetla dalej. Ostatnio też miałem ten właśnie, o dobra, węże się podpięły elegancko. Więc sobie tutaj nawrócimy, można powiedzieć, w tej wiacie. Kurde, za blisko ściany i kurde nie idzie wyjechać.
Kacper, jedziesz tam?
No, co pierwsze kosimy?
Dawaj, tutaj przez gospodarstwo chyba przejedziesz.
A tu mogę soję zacząć kosić od drogi.
Kosimy chyba... Albo dawaj soję od drogi, ja sobie podjadę tam od pola, stanę sobie ciągnikiem. Masakra z tą przyczepą była wyjechać, kurde, z tej wiaty, bo się blokowała coś. Za blisko ściany podjechałem i ciężko było wyjechać. Najlepiej było zakręcić, najszybciej, o tak powiem. Co tutaj ciągnik zostawię, zobaczę jak tam Kacprowi idzie. Pierwsze koszenie tutaj na tym naszym gospodarstwie. Co tutaj ciągnik skacze, oczywiście, bo szkoda paliwa. Zobaczcie. Pierwszy przejazd. Jak tam w ogóle plony lecą? Zbiór. Aha.
No tak sobie. Mogło być lepiej.
Tak sobie. Ale wiesz, na soję też nie ma co narzekać zbytnio, bo z soją już tak jest, że ona raz dobrze sypie, może tu słabo nawieźli te pole, bo my przecież kupiliśmy to od rolnika już zasiane.
No.
Więc może słabo nawozili, bo widać, że na chwasty to było konkretnie pryskane, bo chwastów nie widać, ale pewnie mniej nawozu daj, kurde, i dlatego może taki zbiór słaby. Zobaczymy. My bynajmniej tą ziemię lepiej uprawimy, bo z czasem może i to obornik będzie, wiadomo, inne nawozy, nie tylko sztuczne, też naturalne.
Wapno.
Wapno na pewno, wapno też damy, żeby można powiedzieć, trochę ta ziemia może ma tej kwasoty. A jak widzicie, kurde, to trzeba uważać, bo kurde, nawet kombajnem cofając, żeby w drzewo nie uderzyć, bo tutaj tych drzew nasadzili. Poprzedni właściciele mówią, że żeby trochę było chłodniej, jak sobie przyjdą na pole zobaczyć do zbioru. Bo tu miała być trawa z początku, bo kiedyś tu mówił mi poprzedni właściciel tej ziemi, że tu łąka była ogólnie, bo jak widzicie tutaj one się też wcześniej zajmował zwierzętami, krowami. Z czasem myślę, że kurde te krowy nie wiem czemu dobrze wychodziły, dlatego postawił świniarnię i zaczął zboża siać. No i kurde mówił, że z tymi świniami nawet dobrze wychodził, ale zboża wiadomo też siał normalnie, bo trzeba było tym świniom coś dać jeść. No i zasiał tutaj kurde soję i tak jakoś wyszło. Ogólnie jak widzicie 60 sobie ładnie stoi, czeka aż będzie zbiornik pełen, a my idziemy zobaczyć jeszcze jedną sprawę.
Czy może tu przyczepę zostawię? Poczekajcie, hamulec zapnę. Czekajcie, bo z tej strony był ten ręczny. Dobra, zapięty. Hamulce muszę tu odpiąć. Dobra, hamulec zaciągnięty, ciągnik odpalamy. W ogóle myślałem z czasem, że jak wejdziemy w te świnie, to sobie i trochę sprzętu jeszcze zakupimy. Bo mamy powiedzmy te 50, 42 tysiące, bo też sporo nam tysięcy poszło na wypożyczenie sprzętu, bo wszystko kosztuje, jak to mówią. 5000 chyba 100 wypożyczenie kombajnu plus header wypożyczenie, wiadomo, trochę to kosztuje. Nic nie jest za darmo, jak to mówią. Wszystko kosztuje normalnie. Zapłaciliśmy legalu normalnie, no i fajnie. Kombajn widzę, że bo my nowy wypożyczyliśmy kombajn i widać, że kurde daje radę, fajnie pracuje się. Przejedziemy się może raz zaraz. Tylko musimy jeszcze mod pasażera dodać do gry, żeby mogli we dwóch jeździć w pojazdach. Klimacik jest. Ile tam plonu masz już w zbiorniku?
Tonę 600.
No to tutaj myślę, że całe pole będziesz musiał prawie skosić na ten zbiornik.
No.
Bo to tak z soją jest właśnie, ona nie ma aż takiej wysokiej wydajności jak pszenica, ale wiadomo, jest droższa, jak sprzedaje się na przykład. Po co tonę pszenicy, jak można na tonę soi? W sensie 2 tony pszenicy, powiedzmy, by wychodziło na tonę soi.
No.
Dobra, idę do ciągnika. Ja go tu zgasiłem. Podczepię z powrotem przyczepę, będziemy czekać, aż się kombajn napełni. Kombajnista nakosi. Przyjechał normalnie sobie dorabiać. Nie no, żarcik. Ludziska. Możecie zostawić łapeczkę, jeśli wam się już film podoba lub się spodobał. Oho. Czekajcie, bo tu znów jest z tymi wężami. Dobra, podpięte. Dobra, zgasimy sobie ciągnik, no i czekamy, aż będzie pełny kombajn. Widzimy się za chwilę.
Dobra, tutaj jak widzicie, drodzy widzowie, pole prawie skoszone, tam jeszcze trochę zostało.
Bo później paszę masz.
No paszę będziemy mogli robić. Zobaczymy. Ogólnie tu już praktycznie koniec. Nie wiem, przyczepy na pewno nie będzie, ale te chyba 3 tony 4 będzie, co?
No 3200 już jest.
No to na razie to zboże pójdzie do silosa, zobaczymy. Jak już sezon wejdzie, to myślę, że trochę zboża też sprzedamy, bo nie będziemy tej soi zostawiać dla siebie. Bo tu wątpię, że będzie w ogóle soja siana z powrotem. Myślę, że jakaś pszenica, owiec lub jęczmień.
Rzepak może.
No, może rzepak, zobaczymy. Z czasem może jakaś kukurydza, coś, ale to pierw musimy się zaopatrzyć w swój własny kombajn. A jak na razie mamy wypożyczony. Nie chcemy od razu po prostu mieć kombajnu, bo po prostu by musieli powiedzmy te pieniądze od razu wydać i by nam nie zostało w ogóle pieniędzy, jakby kombajn kupili. A Kacper pomyślał tak, że wypożyczymy sobie kombajn, Kacper pomoże skosić. Bo mieliśmy brać pracownika tam z PGR-u, ale on mówił, że nie wiadomo czy zdąży, a zapowiadają się deszcze. No i kurde, potrzebowaliśmy na szybko kombajn, no i jakoś się udało wypożyczyć właśnie ten kombajn od firmy New Holland. Bo oni tam dysponują maszyn do wypożyczenia, tak żniwiarki i inne rzeczy. Nawet u nich można tam wypożyczyć sieczkarnię od New Hollanda do kukurydzy. Ale wiadomo, my krów nie trzymamy, więc na razie sieczkarnia nam niepotrzebna. Jak na razie bazujemy na zbożu po części, więc już ostatni przejazd będzie zaraz, a my sobie już odpalimy ciągnik. Rzucimy tą plandeczkę, sobie się ustawimy w ogóle. Więc drodzy widzowie, jeśli nie zostawiliście jeszcze łapeczki, to możecie zostawić ją teraz. Oczywiście zostawić też subskrypcję możecie, żeby być na bieżąco z moimi filmami. O, kombajnista wystawia rurę, więc podjeżdżamy. Czekaj, nie wysypuj jeszcze.
Do tyłu, do tyłu. Prawie za przyczepę leci. Za burtę prawie leciało. Ja raz tak sypałem właśnie z bizona. No i trochę za burtę poleciało, bo miałem przyczepy też Autosana, tylko trochę inne. No i trochę za burtę poleciało tego zboża. Bo zamiast wysypać, że zboże ma samo lecieć, to ja miałem ustawione, że normalnie Ctrl I, czyli tak jakbyś na ziemię chciał wysypać, no i to co więcej, to poleciało na ziemię. Nie spojrzałem na to. Więc kombajnista, jak tam w ogóle się kosiło? Zapraszam, zapraszam.
Dobrze.
Pokaż w ogóle ten kombajn, bo muszę zobaczyć go w środku w ogóle, bo ja jeszcze im nie kosiłem w ogóle.
Klimatyzacja była.
Maszyna ogólnie fajnie wygląda, już trochę elektroniki jest władowane. Ładnie, ładnie wygląda. Opuśćmy sobie header. Zobaczmy, jak to działa wszystko. Zgasiliśmy kombajn, wysiądźmy sobie z kombajnu. W ogóle kombajnista, ogólnie dzięki, że przyjechałeś i pomogłeś mi skosić trochę. W ogóle możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę i dzwoneczek, jeśli wam się film spodobał. Dziękuję, Kacper, za wystąpienie w filmie w ogóle. Pozdrawiam cię serdecznie. Więc do następnego filmu kombajnista jedzie dalej kosić. Trzymajcie się cieplutko. Elo mordeczki.
Czy?